Hej, hej, cześć, witajcie wszyscy, ja JOHNY, a dzisiaj pierwszy raz ciekawostki ze świata GTA 5. Oczywiście pierwszy punkt, czyli RailGun. Pokazały się ciekawostki, że w tym miejscu dokładnie, o tutaj, jest statek. To jest pustynia Sandy Shores. No mniej więcej od tego, że tak powiem, ronda tak do góry i mniej więcej tutaj jest ten samolot, nie? Znajduje się RailGun. Czy to jest prawda? Otóż nie. Nie znajduje się tutaj żaden RailGun, znajduje się tu jedynie kamizelka, kilka bomb, C4, snajperka to podstawowa, czterotaktowa, karabin szturmowy bodajże, wyrzutnia rakiet i shotgun. To była wyrzutnia rakiet, tu gdzieś jest, o, jest ten bojowy. I tam dalej już nic nie ma. Tu mamy kamizelkę, gdzieś tu jeszcze C4 były. Kamizelka, <clears throat> tutaj mam shotguna. O, snajperka jest tutaj w tym miejscu. A tam pod... Też żadnego railguna nie ma, więc spokojnie, tutaj nic nie pomijam czaty. Znaczy, Jezu, czaty. Tutaj jeszcze czwóreczkę mamy. I to byłoby właściwie na tyle z tego. Z tego jednego punktu oczywiście. A ja zapraszam do drugiego już za chwilkę, w nowej lokalizacji. No dobrze, a więc znajdujemy się w drugiej lokacji, czyli tutaj. Jest to właśnie w tym miejscu. I chodzi o te tunele. Najlepiej sobie właśnie taką czwóreczkę wziąć. Cyk, cyk, cyk. Motorek oczywiście klimatyczny do tego. No i co, wjeżdżamy sobie. Tylko może sobie podpalimy światło.
Więc większość widziała, jest tutaj ciało. Czy jest tutaj ciało? Otóż tutaj ciała nie ma. Wejdźmy sobie kawałek dalej. Tutaj nie. Tu już jest koniec drogi. Więc już to nie działa. Prawdopodobnie event po prostu został usunięty. I event nie jest. Czyli sam nie wiem, jak to dobrze nazwać. W każdym razie najprawdopodobniej zostało to po prostu usunięte. Możemy jeszcze udać się w tą stronę. Ale tutaj się na tym nie zawalimy. Nie na pewno tam wyjechałem. No proszę bardzo, tutaj też jest pusto. Nic nie ma. Tutaj również. I tutaj mamy koniec tunelu. Więc czy prawdą jest, że w tym tunelu był kiedyś trup? Możliwe. Czy teraz jest? Raczej nie, chyba że ja nie umiem szukać, gdzieś może być, ale wątpię, żeby gdziekolwiek tutaj był ten trup. Co do Railguna, nigdy tamtego Railguna nie było. Sprawdzałem na PS3, teraz jestem na laptopie, PC. Również to sprawdzałem niedawno, widzieliście. I nie ma czegoś takiego. A więc, no cóż, przykro mi, ale większość z nich już po prostu nie działa. I tyle. A ja zapraszam do kolejnej ciekawostki już na morzu. A więc oto jesteśmy na pełnym morzu, gdzie znajduje się UFO. A gdzie znajduje się to UFO? UFO to znajduje się w tym miejscu. O, coś nie działa. O. W tym oto miejscu. Tutaj mamy bank, Jezu. Nie pamiętam, jak się nazywa, to był chyba ten, z którego najwięcej kasy się dostaliśmy. To był chyba ten. A tutaj mamy niedaleko tego właśnie punktu. O to, o co mi chodzi. Czyli UFO. Zapraszam do następnego punktu już za chwilkę. No dobrze, ale dla Was było to chwilkę, dla mnie chwilkę to trwało, ale już jesteśmy. Otóż jest to lokalizacja, gdzie znajduje się ciężarówka.
Oraz czołg. Czy jest tu coś właściwie ciekawszego niż czołg pod wodą i ciężarówka? W sumie to chyba nie. Jakoś nie zagłębiałem się w to, ale jak widzimy tutaj prawdopodobnie coś było. Tu mamy jakiś nie, to jest koło w ogóle. Tu mamy przyczepę. Może. Nie, tu jest jeszcze jeden czołg. O kurde. Znaczy czołg to jest właściwie... To może być nie czołga. No lufę ma ten góra od czołgu, no. O to mi chodziło. Co my tu jeszcze mamy? Mamy jakieś mechanizmy. Tu kolejna ciężaróweczka. Dziura w skale. A tutaj mamy jakieś mosty. Jakieś kolejne mechanizmy. Jest w ogóle skrzynka jakaś zamknięta, wojskowa pewnie. Tu mamy jakiś mostek. Coś się tu znajduje. No nie, to nie jest most, to jest coś stalowe. Tu mamy kolejne koło i otwarty kontener. Więc lokalizacja raczej taka ciekawsza do pozwiedzania, można w sumie ująć. Tu mamy jakiś ogromny czołg. Chyba coś tu mi się nie zgadza. O wielkość mi chodzi. Przecież człowiek można tutaj sobie wpłynąć w ogóle do czołgu, no nie? Żeby w czołgu popływać. Lol. No dobra, wypływamy stąd sobie. I widzimy się w już bodajże piątym. Tak, był RailGun, było to, było UFO, teraz były czołgi i ciężarówki. I lecimy do piątego podpunktu. A więc jesteśmy. To jest w tym punkcie na mapie. Co my tu mamy? A tutaj mamy właśnie kolejny samolot pod wodą. I co w tym samolocie? Co z nim jest nie tak? W sumie to nie wiem. Wszystko tutaj wydaje się... No ewidentnie leży tu już dość długo.
Ale to wygląda bardziej, jakby ktoś to wszystko poucinał, niż żeby to wszystko odpadło. Więc również fajna miejscóweczka do pozwiedzania sobie tego kolejnego samolotu. Tam jeszcze coś jest. Patrzcie. Tu coś jest. O, dwa. Ołki. Znaleźliśmy orki, ja piu. Chodź tu, rybo. Orek nie mogę mieć, to ciebie sobie zaźgam. Bo one nawracają. Pa, one nawracają. Nie widzi mi się teraz jakoś spotkanie z orką. A więc ja zapraszam do testów broni. Oczywiście, których nie ma aktualnie w grze. No dobrze, a więc sprawdźmy bronie, jakie mamy dostępne aktualnie. Jest to rewolwer wersja druga. Pociski pełnopłaszczowe, mała luneta, latarka, kompresator. Sprawdźmy, jak to wygląda z pierwszej osoby. No, czyli tak się oglądało. No proszę, jeden strzał i już się dymi. Trzy strzały, auto właściwie wybucha. Pójdźmy sobie po drugie, albo w sumie zespawnujmy je sobie. Raczej super autko sobie weźmy na przykład Tardera. Jakie mamy drugie? Druga broń to jest pukawka, wersja druga, pociski, pełnopłaszczowa latarka, przymocowany celownik, kompensator. Właściwie nic się nie stało. A to jeszcze MP5. No znowu nic. Tu jeszcze mamy taki karabinek.
Możliwe, że jest to spowodowane tym, że mamy również taką broń. To jest coś podobnego do... Tutaj, co to było? To był karabin bezkolbowy, to jest karabin bezkolbowy wersja druga. Tak wygląda wersja pierwsza, a tak druga. W ogóle totalnie inny dźwięk, mniejszy magazynek, ale dużo fajniej się z tego strzela. Tu mamy karabinek specjalny. Oczywiście mamy też MSK, naszego kałaszka. Jest również snajperka. No. Mamy też, to jest karabin wyborowy ten zwykły, a to jest wyborowy wersja druga. Także fajnie działa. Tu mamy flarę z takich innych broni typowych, właśnie takich. O. Śnieżkę z nietypowych. Na ogół oczywiście. Niebezpieczny kanister to w sumie taki kanister, który właściwie nic nie daje. Widzicie. Tutaj mamy fajerwerki. A tu, moi kochani, mamy tego railguna, którego da się pozyskać, ale tylko i wyłącznie poprzez mody. A, już wiem, dlaczego tego auta nie dało się zniszczyć. Bo jest zmodowany. I mamy również takiego shotgunika. Teraz pewnie spotkam się z wielką krytyką, bo przecież jak to mogę używać menu w online. Otóż nie używam. Menu używam od dzisiaj właściwie to tylko i wyłącznie na singlu. Na online nawet z tym nie wchodzę, bo to nie ma sensu. Nie chcę bana i tyle. A więc tak, z mojej strony to by było na tyle. Ja dziękuję ślicznie. Do widzenia.